Okay, she keep calling, she keep calling every single night.
Cześć, witajcie ponownie z lotniska w Manchesterze. Mam nadzieję, że dzisiaj polecę do Katowic Ryanairem. Mówię mam nadzieję, no bo teraz zaczął padać znowu śnieg, a w ciągu dnia było odwołanych kilkadziesiąt samolotów. Mój jako jeden z niewielu porannych lotów w ogóle wylądował. Ten, którym ja leciałem z Rygi, nie? W poprzednim Trip Reporcie macie. Więc no, zobaczymy. Mam nadzieję, że polecę dzisiaj. A w związku z tym, że Ryanair lata z terminalu numer trzy, to się udaje właśnie na ten terminal. W tą stronę wszystkie akurat idą, <laughs> odlatują, także chyba będzie ok. O, tutaj macie opis. No, może przybliżę, jak nie, to gdzieś jeszcze widziałem to, z którego terminalu. No więc, więc idę sobie. Aha, do góry też. Dobra, do góry. Terminale jeden, dwa, trzy, więc idę do góry. A już wcześniej mówiłem, też zauważyłem to. Tutaj wszystko też z lewej strony jest, nie? Tak jak drogi, samochody, to też tutaj. O, tutaj już widać, trzeba iść tak w lewo na terminal drugi, a w prawo pierwszy i trzeci, więc ja idę. Przeszedłem ten długi korytarz, więc teraz dalej idę prosto, no bo te drogowskazy pokazują, że mam dalej iść. Aha, i to są te windy. Tak, tu trzeba jechać na terminal pierwszy, yy, znaczy trzeci oczywiście, windą. Dobra, i skakuję do windy. Dobra, ja idę na terminal trzeci, czyli na prawo z tych wind. No ja tu już rano byłem, nie? Siedziałem tu w kafejce niedaleko. Okej, idę. Zimno. Śnieg pada, ale już na szczęście trochę mniej. No już się zaczynałem denerwować, no. Póki co lądują i startują samoloty. Zobaczymy jak długo. Oby do dziewiętnastej, tak jak innej będzie. O, tutaj idę lewą stroną do terminalu numer trzy.
Nie wiem sobie, po co się spieszę, jak mam dużo czasu jeszcze. Mam dokładnie... Nie no, w sumie nie mam. Nawet dwóch godzin nie mam całych. No to mam trzeba jednak iść. Pociąg. Pick up zone, a ja idę terminal trzy. Tak. O, to już tutaj, nie? To welcome pisze. Może będzie fajniejsza część, bo to, co wcześniej byłem, to tak średnio wyglądało. Mam nadzieję, że odloty są lepsze niż przyloty. Dobra, terminal trzeci, Ryanair pisze, więc wchodzę, proszę Państwa. Check-in. Nieźle, jeszcze z, z poranka są od przyloty, to są pokazane tam diverted to London, to Birmingham. Mam nadzieję, że mój Katowice będzie on time. Dobra, to gdzie? Trzeba do góry iść? Check-in. Idę do góry. Średnio, to mi się nie podoba. Ja w sumie jestem po check-inie, nie? Więc nie muszę. Ale tam jest staff, nie? To idę do góry. Check-in and drop, a departures. Aha, to jest departures po prostu. Odloty są na prawo. A jakbyście mieli jakiś ten bagaż, no to na lewo jeszcze, nie? Dobra, szybko zobaczę. Chociaż nie, czekajcie. Może jednak zaraz sprawdzę. O, ile się tutaj czeka. Dobra, no trochę ludzi jest. Dobra, to idę tutaj jeszcze, a potem się spotkamy. Patrzcie, to jest Cofinero. Jeszcze poszedłem zobaczyć te check-iny tutaj, jak wyglądają. No i oczywiście to nie ma dla każdego lotu, tylko dla linii lotniczych, wiecie? No więc tak naprawdę tam mi pokazało kilkadziesiąt, kilkanaście tych check-inów, nie? Które mogę skorzystać. Aha, to jest taki większy check-in, zobaczcie. Ja się wcześniej pomyliłem, jak mówiłem wam, ile mam do lotu. Mam ponad dwie godziny przecież to. dwa czterdzieści około. Więc na spokojnie mogę tutaj jeszcze poglądać. O, zobaczcie, tutaj są te. No głównie Ryanair jest tak naprawdę, no nieźle. Kilkaset osób tutaj stoi, fajnie. <laughs> Okej, no ale prawdę mówiąc, ta część check-inów mi się bardzo nie podoba, słabo. Widziałem lepsze, nawet ta karega jest lepsza. Ale zobaczymy, może będzie fajniej na tym. Na, ter, na tej już części wewnętrznej tam, nie? Po, po odprawie. Dobra, no to za, spotkamy się po odprawie. Przeszedłem kontrolę bezpieczeństwa. Mówię wam, trwało to czterdzieści pięć minut około. Także masakra. No, generalnie wszystko elektroniczne trzeba wyciągać. Także jest pokazane nawet, że jak macie głośniki takie duże, to też trzeba wyciągać. Jakieś tam suszarki, prostownice i inne. Więc ja teraz mam prawie no, cztery, półtorej godzinki do samolotu mniej więcej. Może trochę więcej. Mój leci już, na szczęście o czasie. Zobaczymy, czy wyląduje, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No to mam nadzieję, że Zobaczymy się w samolocie po ciemku już. Widzicie, już jest ciemno. Chyba przed, przed siedemnastą jest już. Ja idę teraz do barów. Bo jeszcze nie wiadomo, z którego start e, gate będziemy prowadzeni do samolotu. Ale tu jest daleko. Shops and bars. Ok, czterdzieści cztery do stu pięćdziesięciu tu są. Lounge. No zobaczymy, czy to jest fajnie. O, tutaj są travel accessories, nie? Tutaj są zegarki, okulary. Tu jest dużo ludzi. A tutaj zobaczymy, czy coś tu widać. Zobaczcie, jeszcze do teraz już jest, wiecie, po, po szesnastej. Ile jest spóźnionych samolotów tutaj. Wszystko przez poranny śnieg. Mam nadzieję, że mój nie będzie spóźniony. Ależ tu jest ludzi dużo. Obym tylko pięć godzin tutaj nie czekał. Ale żeby normalnie czekać o czasie wszystko. Wiecie, potem to są same kłopoty. Dobra. Wygrali. Na tablicy odlotów pokazała się gate numer trzydzieści sześć do Katowic, więc idę sobie. Patrzymy, o, tutaj już ludzie stoją, ale to chyba nie. To nie to. <clears throat> Wiecie, tutaj jest tyle ludzi. Generalnie masakra. Ciężko wszędzie przejść, opóźnienia duże, ale no generalnie i tak to jest po prostu, ale są za małe lotniska, za, a za dużo samolotów. Dobra, ja mam czterdzieści sześć tam. Excuse me.
Yeah.
Aha, i tutaj, dobra. Excuse me. Jak się tutaj pisze, no patrzcie, jak to jest. Aha, jestem non-priority tutaj. Zobaczcie. Bramka czterdzieści sześć, F R sześćdziesiąt cztery, zero cztery. O, pięknie. Jeszcze tu nikogo nie ma. <laughs> Ciekawostka taka. Pierwszy raz jestem przed ludźmi tutaj obsługującymi. Okienko tutaj, to jest to. Wreszcie wyjście do samolotu, wejście w sumie. Wyjście z terminala, proszę Państwa. Coś czuję, że trochę będzie opóźnienia, ale ważne, że polecimy. No. Jeszcze pytanie, czy do Pyrzowic dolecimy, jak tam będzie jakaś mgła. I oto ja idę do y, samolotu Boeing Ryanaira na polskich rejestracjach. Idę do tyłu. Ależ tutaj jest cudownie. Muszę zrobić zdjęcie jakieś.
Moja maszyna! Co to tak jedzie tutaj? Tutaj autka, to jest tam, mówię wam, to lotnisko dzisiaj to nie wiem, no nie byłem tu jeszcze, ale <laughs> taki burdel, że masakra. Nasz samolot przyleciał przed czasem dwadzieścia minut, a tak naprawdę no, do, dokładnie o, o minucie teraz, jak jest wylot, dopiero wchodzimy. O, Lower Silesia polecę. No, także będzie pewnie z pół godziny spóźnienia, no zobaczymy. Ja mam pół godziny do mojego autobusu jednego fajnego, który mnie pod dom zawozi. Nie wiem, czy nim kiedyś nie leciałem.
To Katowice. First of all, I wanna apologize for the delay. Uh, this is due to the fact that uh, conditions in Manchester, snowing, uh, make the airports uh,
Ty, no tam spod Rybnika. Bajka, u nas tam jest zajebiście na Śląsku, najlepsze.
quite busy, and now we have to wait for the ramp uh, agents, ramp uh, people to load the bags uh, into our aircraft.
Prosto na Czechy zero. <laughs>
We have finished the boarding, however, we have to have some uh,
I też od razu co to na Skudonia muszę podjechać, a dopiero potem do Wymiada.
Prawie dwie godziny siedzimy w samolocie, jeszcze nie wylecieliśmy z Manchesteru.
Nie mogę iść.
Brakuje obsługi na lotnisku.
In case of a loss of cabin pressure, masks like this will drop automatically from the panels above your head.
Drodzy Państwo, na pokładzie mamy osiem wyjść ewakuacyjnych. Kamizelki ratunkowe znajdują się w panelu nad Państwa głowami. Na wypadek nagłego spadku ciśnienia w kabinie najpierw trzeba zdjąć zakrycie ust i nosa, a dopiero później założyć maseczki tlenowe. Dziękuję. Szanowni Państwo, będziemy przyciemniać światło w kabinie zarówno na start, jak i na lądowanie. Jest to normalna procedura podczas lotu w godzinach nocnych. Indywidualna lampka do czytania znajduje się w panelu nad Państwa głowami. Dziękuję.
No, mieliśmy trzy godziny temu startować. Miało być osiemnasta trzydzieści pięć, jest dwudziesta pierwsza czterdzieści.
Crew seat for departure, thank you.
Ale jetem takim odrzutowym fajnym.
Takiego czegoś to ja w życiu nie widziałem. Właśnie startuję.
Ladies and gentlemen, finally welcome to Katowice. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off for you. Please be careful when opening the overhead lockers, as items may have become dislodged during the flight. If you smoke, please refrain from doing so until you reach smoking designated area.
Zapomniałem, że autobus, autobusem jeszcze będę dowoził, nie?
Larger portable electronic devices must remain stowed, but now you can use your mobile phones. Thank you for flying with us today. Thank you for your understanding and patience. Have a very nice onward journey, better than this one, and a nice evening. Szanowni Państwo, w końcu witamy w Katowicach. Chcieliśmy Państwu bardzo podziękować za uśmiech, za zrozumienie i za to, że uczynili Państwo naszą pracę również dużo znośniejszą.
Zobaczymy. Ja ten autobus też chuja, bo zaś trzeba czekać, o kurwa.
Rozumiemy, że każdy jest zmęczony, wykończony tą podróżą, ale mamy nadzieję, że przynajmniej
A wszyscy wlezą,
No, zjadymy, zanim żeśmy na tym kurwa.
załogę będą Państwo wspominać pozytywnie. Proszę pozostać na swoich miejscach, dopóki kapitan nie wyłączy znaku zapięcia pasów. Palenie jest wzbronione, póki nie znajdą się Państwo w miejscu do tego wyznaczonym. Większe urządzenia elektroniczne muszą pozostać schowane i wyłączone, ale można już teraz korzystać z telefonów komórkowych. Proszę.
Wiecie, po trzech godzinach prawie spóźnienia jestem. Na szczęście jestem, bo już się obawiałem, że nie będzie powrotu w ogóle. Pięknie. O, i pieszo idziemy. Dobra, idę szybciej, żeby nie być ostatni w kolejce. Ale tu wieje. Fajnie. I tak ja wyglądam po pięciu godzinach w samolocie, ale w sumie było fajnie, pogadaliśmy sobie z różnymi ludźmi. No i lubię takie sytuacje czasami. Tylko niestety nie, uciekł mi, trzy auto, autobusy mi uciekły, chyba sobie wezmę taksówkę po prostu. A koło stówki kosztuje dziewięćdziesiąt złotych chyba. Lider taksi przeważnie biorę. Uuu, tam jest ludzi. To stanie na pół godziny. Dobra, tu się wyłączam, bo nie wolno filmować tej strefy takiej sprawdzania paszportów. Tylko zobaczcie, jaka to jest duża strefa, to chyba, znaczy duża kolejka, to chyba nie tylko nasz samolot. Jestem już po odprawie paszportowej, teraz idę sobie tutaj bagażownią, tak, odbiór bagażu. Tu było Luton, teraz nie wiem co to jest, bo nie ma napisów. A tam na końcu jest, aha, Ryanair. Mój. A tutaj jest e, chyba ta, Marsalam. Dobra, to uciekam, no próbuję się dodzwonić na taksówkę, wiecie, że w ogóle nie odbierają, nie wiem dlaczego. Taka godzina głupia, wiecie? No dobra, próbuję się dodzwonić, a z wami się zaraz żegnam. O, i już jestem, nikt na mnie nie czeka. Przydałoby mi się, jak się ktoś na mnie czeka. Wreszcie jestem w Pyrzowicach. Fajnie, że, fajnie, że jestem w ogóle, bo była taka możliwość, że no w ogóle by nie było mojego przylotu dzisiaj, bo po pierwsze śnieżyca, a po drugie brak personelu na lotnisku i w samolocie prawie trzy godziny siedzieliśmy. Także moja podróż zamiast dwóch godzin trwała pięć godzin z Manchesteru, no ale ważne, że jestem, tak? W końcu do, udało mi się dodzwonić do firmy taksówkowej, no i będę miał, no może nawet za piętnaście minut będę miał e, przylot. Także dzięki, że oglądaliście mój trip report z Manchesteru do Pyrzowic. Nie było żadnych widoków, no bo w nocy leciałem, no ale coś tam przynajmniej lotnisko zobaczyliście w Manchesterze. W ogóle moje odczucia są bardzo złe z tego, z tego lotniska. Nie wiem jak wasze, jak byliście kiedyś, to dajcie znać. No, można powiedzieć, nie polecam. Dobra, to trzymajcie się, na razie.